Hej słodziaki, a dzisiaj ocenimy pokoje gamingowe, damskie i męskie. Zobaczymy, czy będą jakąkolwiek inspiracją dla mnie, ponieważ już niedługo się przeprowadzamy i robię sobie mega, mega cute pokój gamingowy. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, będziecie ze mną wybierać te wszystkie rzeczy, może jakiś odcinek fajny z tego nagramy. A dzisiaj przejrzymy sobie wszystkie pokoje gamingowe, jakie Arnisiek dla nas znalazł na TikToku. Ocenimy wspólnie, wy też oceniajcie w komentarzach.
Dobra, i teraz wy wybieracie, czy robimy damski pokój, czy męski. Męski będzie dla mnie.
My robimy obydwa.
Co? Nie, nie, nie.
Jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty, a my przechodzimy do TikToka numer 1 z damskim. Najpierw będzie kategoria damskich, później będzie kategoria męskich, więc jeśli kogoś bardziej interesują te męskie, może sobie przewinąć tak do połowy filmu, a my zaczynamy od cute, cute, cute pokoju, który już widzę. Bubblegum, o matko! Ile rzeczy trzeba będzie tutaj zaprojektować. W ogóle są moje słuchawki! O, ja cię kręcę! No dobra, troszeczkę mają tutaj bałagan, ale się nie dziwię. Wszystkie rzeczy są mega cute i są nawet słodycze. Słodycze japońskie urocze. Jeśli chcecie w ogóle zobaczyć mój filmik na innym kanale, na którym nagrywałam właśnie japoński słodycze ASMR, to macie go tutaj dla ciekawskich, a my sobie przejdziemy do kolejnego. Jeśli chodzi o ocenę tego, ja uważam, że jest takie 8 na 10. Mogło być lepiej, ale jest naprawdę fajnie, przynajmniej z tej części pokoju. Wow, ten już jest bardzo różowy, bardzo uroczy, taki różowo-truskawkowy. Tu jeszcze mamy nawet bardziej takie połączenie biało-różowego. Nawet kabel jest opleciony tymi sznureczkami czy czymś, żeby nie był czarny. Ja cię kręcę, o matko. I nawet kabel ma jeszcze tutaj łapkę kocią. O kurczę, to ja już się boję urządzać mój, to będzie tyle roboty. Kabel, normalnie czarny kabel by był opleciony, żeby był różowy.
No ale co ty myślałeś, że to jest takie proste, wiesz, ile z roboty przy czymś?
Przestań, wiem.
LEDy to wszystko.
Ten, uważam, był 10 na 10. Uważam, że był naprawdę bardzo, bardzo ładny. Zobaczymy trzeci. Ten jest troszkę taki drewniany. Ojeju, to jest w ogóle inny styl przez to drewno.
No ja mam nadzieję, że Arniziak wybrał takie różne, a nie...
Bardzo, bardzo ładny. Jest w ogóle inny przez to drewno właśnie, ale jest taki różowo-biało-brązowy. Kurczę, ciężko powiedzieć. Ja osobiście chyba bym nie chciała takiego drewna w moim pokoju, ale pod względem stylu oceniłabym go 9 na 10, dałabym mu dziesiątkę, ale jednak ja nie czuję się, że to jest do końca mój styl, więc damy mu 9. Ale jest... O, jest nawet moja podstawka pod kubek, dosłownie mam taką samą. Z gadżetów z AliExpress filmiki macie oczywiście w proponowanych. Mnóstwo plakatów, właśnie też muszę pomalować plakaty.
Dobra, ja ci ocenię jeden. Dawaj, kolejny.
Dobra, okej, patrzymy kolejny. Nudny trochę, nie uważasz? Za dużo srebra, za dużo takich...
No... O, ale widzisz, za to teraz na przykład LEDy odbijają lepiej światło.
Ale pokój ma dobrze wyglądać zarówno w nocy, jak i w dzień. A uważam, że ten wygląda tylko dobrze w nocy. Więc ja mu dam taką czwórkę, bo w nocy...
Nie, no piąteczkę chociaż daj.
Ale też mi się...
Ale wiesz, to jest taki... Jesteś słodki, ale nie pokazujesz tego w dzień. O, to jest dobre, widzisz?
Ja daję mu czwóreczkę.
Piątka.
Widzowie oczywiście niech decydują w komentarzach.
No jak czwórka, jak noc, czyli 5 punktów w dzień, czyli 5 punktów.
Ale też nie uważam, że w nocy jest sztosik, bo uważam, że lepiej można zrobić te wszystkie LEDy i tak dalej.
Za dzień 0. Nie gadam z tobą.
Zobaczmy, poczekajcie, bo to na razie jeszcze nic nie wiemy. Delikatny. O, jakie ładne te zasłony z takimi światełkami!
Bardzo ładne! Jest bardzo delikatny, bo jest bardziej biały i ma tylko akcenty różowego. Wszystkie rzeczy są bardziej takie eleganckie, on nawet nie jest bardziej gamingowy, tylko po prostu uroczy. To lustro jest bardzo ładne, takie wielkie. Jeśli chodzi o samo to stanowisko do gamingu, uważam, że jest za bardzo białe. Foto jest fajne, bo jest różowy, ale jednak samo stanowisko ma za dużo bieli i za mało różu, więc ocenię ten pokój takie 7 na 10, ponieważ nie jest źle, ale to nie jest to, czego ja szukam. To jest jakaś... To jest komputerowe! O kurczę! To jest komputerowa wizualizacja. Już mam jeden minus, bo jest za dużo czerni. Ja bym akurat nie chciała mieć połączenia z czernią w pokoju, ale jest dosyć mocny.
Czemu nie?
To jest bardziej taki, kurczę, jest sztosik, ale nie w moim stylu. Więc ja go ocenię 4 na 10, no ale sztosik.
Który TikToczek?
Wow! Teraz mamy siódmy już pokój. Właśnie o tym mówiłam, że on w nocy mógł wyglądać tak. Jeśli pokój w nocy wygląda tak, a za dnia tak średnio, to już jest chociaż tak pół na pół. To jest sztos. Ma tutaj takiego LEDa, który rozświetla cały i robi taki jakby projektor gwiazd. Właśnie taki projektor gwiazd chciałabym sobie kupić. I do tego wszystkiego jest cały właśnie taki fioletowy. Ma LEDy i na górze, i na dole, tak jak ja w sumie będę miała. Ale się cieszę, już się strasznie nie mogę doczekać, ale cierpliwości. Muszę być cierpliwa. To jest kitek pokój w nocy 10 na 10. Nie wiem, jak wygląda rano, ale w nocy 10 na 10. Tutaj jest taki znowu, że za dnia. O, właśnie o to mi chodziło. Tak, i znowu jest projektor gwiazd. O jacie. Ładny. I jeszcze to lustro w tym. No i właśnie o to mi chodziło, kitek. Jeśli za dnia wygląda średnio, ale w nocy wygląda tak, to wtedy jest takie 5 na 10. No bo za dnia średnio, a w nocy wygląda tak. I to jest sztos!
No to nie, to jest już 7 na 10.
No damy mu 6. Za to, że w nocy wygląda naprawdę rewelacyjnie, damy mu 6 na 10.
Zaniżasz tutaj punktację wszystkim!
Ja jestem bardzo surowa po prostu. I uwaga, mamy tutaj dziewiąty i on jest taki troszeczkę niebieski bardziej, ale ma też przełamanie różu i czerni, więc ma różne kolory tak naprawdę. Mamy tu Nezuko! Kitek bardzo lubi to anime. LEDy, a nie, to jest komputer! To jest cały komputer z tymi LEDami w środku. Ej, też chcę mieć taki kitek.
No ja będę miał.
Widzowie, jeśli zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, to kitek mi taki kupi.
Nie, <laughs> nie, nie, Kitek będzie taki miał. No przecież ty mało siedzisz na komputerze, do czego ci?
Będę dużo, przecież będę montować wszystko.
No tylko do montowania ci LEDy potrzebne.
Tylko do montowania, wiesz co, jesteś strasznie niemiły. Po prostu kitek jest niemiły.
To dobra, do Minecrafta, dobra, kupimy ci.
Dziękuję. 6 na 10, ponieważ ten komputer był już sztosik. Okej, za dnia wygląda tak jak w sumie mój teraz, więc nic takiego wielkiego, ale to chyba jakaś przemiana później. Tak, to jest już przemiana.
Wielka przemiana pokoju.
Jest już lepiej. Oceniłabym go 9 na 10. Po przemianie naprawdę jest sztos. Mam nadzieję, że właśnie u mnie też tak będzie, że teraz wygląda właśnie <clears throat> nie za ciekawie, ale później będzie bardzo, bardzo uroczy. Ma już 11 i tutaj jest po prostu rem. <gasps> Wow! Najpierw było pokazane po prostu zwykły pokój bez niczego, a teraz umeblowany z tymi wszystkimi LEDami. Wygląda sztosikowo, strasznie się nas podoba. Oczywiście nie wiem, jak wygląda za dnia, ale znowu 10 na 10, bo w nocy jest mua! 12. To są te takie telewizorki, w ogóle ja jak byłam mała, same były takie telewizory, nie było plazmy, tylko te takie wielkie kloce. To są wszystkie takie różne te gamepady, czy jak one się nazywały, też na nich grałam. Ile mang, cała szafa mang, moja siostra byłaby w tym zakochana. Okej, to jest teraz znowu mój aktualny pokój, więc tak po przemianie już uporządkowany? Nie, nie podoba mi się.
Piszcie w komentarzu, jaki wy pokój chcielibyście mieć.
Ostatni damski pokój! To jest znowu projekcja jakaś graficzna?
Tak, to jest znowu po prostu zrobiona wizualizacja, jak to powstanie. Okej, nie jest źle, dałabym mu 8 na 10, bo jest mega różowo. Dobra, z zapalonymi światełkami wygląda już 10 na 10, przepraszam. Wygląda sztosik, nawet w dzień.
Dałaś komuś dychę?
No przecież też dawałam wcześniej. I teraz pierwszy pokój gamingowy, ale męski! No to jest takie w stylu kitka, czyli to jest po prostu siedzenie, które masz wszystko. Stary Windows?
Nie.
Patrz, co tu się dzieje?
O, no i tak bym mógł leżeć. O, czemu on grał w sapera?
No właśnie on miał starego Windowsa, 9.8.
A, okej.
Ja bym tak oceniła 2 na 10, ale kitek pewnie 10. To jest znowu graficzne zrobienie tego. Patrz, patrz na ten sufit, to jest cały jakby kosmos.
Bardzo ładne.
Mega.
<gasps>
<gasps> Lodówka nawet w pokoju. O nie, to kitek już by w ogóle nie wychodził z pokoju. Ja właśnie się zastanawiałam, czy telewizor jest lepszy, czy projektor.
No, zamiast siedzenia musiałabyś mieć jeszcze kibel w tym. <laughs>
Te roślinne mi się tak średnio podobają. Tamten był 10 na 10, ten tak średnio, bo mi się osobiście taki nie podoba. Jest za dużo, jakby sztuczna ścianka jest taka zielona i chyba trawa nawet na samym dole. Nie mój klimat, ale dużo butów, dużo butów. Wow. Tutaj mamy po prostu wszystkie kolekcje, ale sam pokój w sobie jest nudny, strasznie nudny, jest 10 na... <laughs> 3 na 10.
Jest 10 na 10!
3 na 10! Jest po prostu za nudne, ale kolekcja bardzo ładna. Okej, tutaj tu już się zapowiada dobrze. To jest łóżko, to nie jest komputer, to jest łóżko. O, ja cię kręcę. 10 na 10, ja nie muszę więcej patrzeć, jest 10 na 10. Tu jest znowu projekcja. Mega, bo nawet półki są podświetlane, to jest sztosik i mają na sobie figurki. Jak ty masz już Wiedźmina, którego ci kiedyś kupiłam.
No tylko nie ma miejsca, gdzie go postawić.
No ale później będzie miał. Patrz, to są nawet tak półeczki wbudowane, że one w miejsca nie zajmują. Więcej czerni, więcej szarości, ale też jest coś różowego. Ej, ten pokój mi się podoba. 9 na 10.
A czy jest taki pokój uniwersalny, w którym we dwoje byśmy się pomieścili, w sensie
Może właśnie ten, który akurat kliknęłam. Tu chyba widzę w ogóle z Naruto tą lampę. Tutaj jest troszkę za nudno, ale może coś się zmieni, nie? Za nudno jest na tej ścianie. Ciuchy też, czyli bardzo, bardzo mocno ktoś lubi anime, bo też widzę tutaj Attack on Titan. Titan.
Atak Tytanów.
Tak po prostu. No, ten pokój zapowiadał się dobrze na samym początku, ale ta druga ściana kompletnie nudna.
Shingeki no Kyojin.
Projektor gwiazd znowu. I oni mają te chmurki takie, kojarzysz, że ktoś robi watę tak chyba.
No.
I ta cała ściana też jest w takich różnych kształtach geometrycznych jest podświetlona. Pokazywałeś mi to kiedyś. Ten pokój bym chciała, żebyś miał. Jest 10 na 10. To jest numerek 23, kitek może zrobić taki. Przejdziemy do ostatniego pokoju i zobaczymy, czy sprosta wymaganiom przedostatniego i który wygra.
Teraz ja idę go zobaczyć, czy ja bym...
On jest taki troszeczkę surowy. Czy chyba taką ścianę...
Wiesz co, bardzo mnie ciekawi w nocy. Tutaj noc może zmienić całość. Okej. Widzisz, LEDy ale LEDy poprawiają wszystko.
Przed chwilą był lepszy. Tak, to tak. Więc ja bym mu dała takie 7 na 10, a wygrywa przedostatniej, bo jest przepiękny. Mamy zwycięzcę i męskiego, i damskiego. Także tak, koniecznie napiszcie, który wam się podobał najbardziej i czy byście chcieli mieć pokój gamingowy niebieski, różowy, a może w ogóle w innym kolorze. Koniecznie mi napiszcie, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!